To, to jest bardzo dobry film, bo go widziałem. I to parę razy. To jest świetny film.
Bardzo wiele rzeczy się dzieje, ale również zdumiewająco wiele rzeczy na świecie się nie dzieje.
Kobiety więcej nie chcę mieć.
Mam nadzieję, że ci wszyscy mniej zdolni, którzy robią dla nas kino, a strasznie się puszą, dostaną tym filmem troszeczkę po uszach i, i zastanowią się. Ale myślę, że nie. I spotkałem się z ludźmi, którzy widzieli ten film. I to jest małżeństwo. Robią razem filmy, nie będę mówił nazwiska. I ta pani mnie zatkała, ponieważ powiedziała, tak, tak, wiesz, to jest chyba, myśmy widzieli, bardzo, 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 pogratuluj synowi, świetny film, bo to będzie takie pokoleniowe.
Słyszałeś? W mieście ma być normalnie wojna polsko-ruska.
A, a ta pani ma tyle samo lat, co mój syn. Ale ona, żeby zdeklasyfikować ważność, bo ona robi w Afryce film, to co tu kurwa na, w blokowisku, prawda?
Kurwa, nie wiem, o co chodzi dokładnie z tą wojną, na czym ma polegać.
Musi być etykietka przyklejona i już jest pokoleniowy, a to nie jest pokoleniowy film. Książka Masłowskiej w ogóle nie jest pokoleniowa, tylko to jest, a czy Rimbaud, mając lat dziewiętnaście i pisząc swoje poezję, był pokoleniowy? Nie. Czy Masłowska była pokoleniowa? Małkowska to jest coś w rodzaju samorodnego geniuszu. To jest coś, czego w literaturze polskiej nie było od sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat, od, od dwudziestych lat zeszłego stulecia, na litość boską. To jest, to jest samorodek, to jest złoto. To jest taka, to jest taki fajerwerk językowy. Mówią, tak mówią na ulicy. Nie mówią tak na ulicy, tak mówi Masłowska. To jest wielki talent. Zrobienie z czegoś takiego, co składa się, właśnie, czego siłą są słowa, zrobienie filmu, którego siłą nie powinny być słowa, tylko, prawda, to jest karkołomne przedsięwzięcie. To jest, to jest coś i on, mówi o tym zupełnie zimno, tak, to nie jest mój syn, to jest pan Ksawery zrobił swój film. Zrobił po prostu samoczynny, istniejący z Masłowską i bez Masłowskiej prawdziwy film. To jest świetne kino, ja się strasznie cieszę. Tylko że teraz mu dadzą w dupę za to, że zrobił świetny film. Bo gdyby zrobił film mętniacki, nudny, ciemny, że nic nie widać i tam mamy się dopatrzyć sztuki, to byłby opiany. A on zrobił film, w którym I w tym mam nadzieję, że na coś się przydałem w życiu młodego reżysera. Widać wszystko, tak jak w kinie powinno być. Ale to się wydaje bardzo prostym zdaniem. Czy pani wie, jak strasznie wielu ludzi robiących kino kryje się za tym, że nie widać, że na przykład jest za długi obiektyw, że widać tylko kawałek, że się trzęsie, że jest ciemno, bo nie wiedzą, bo nie umieją, bo nie umieją wyreżyserować?
No przecież tu chodzi o to, żeby się dobrze bawić, nie? No a to wszystko były takie żarty.
O co tutaj w ogóle chodzi? Ja po prostu nie wyrobię.